Witajcie! Dziś zabiorę Was w niezwykłą podróż do miejsca, które przekracza granice naszego ziemskiego pojmowania. Opowiem, jak moja dusza przeniosła się do mojego ciała chwalebnego i co z woli Bożej mogłem tam zobaczyć. Miało to miejsce w 2022 roku. Położyłem się na chwilę, rozmyślając o pewnej sprawie z jakiegoś niby katolickiego forum. Nie wiem kiedy, jakbym zapadł w głęboki sen i otworzyłem oczy już tam. Stałem na równi z archaniołem ze złotą zbroją, którą widziałem tylko kątem oka. Była tam ciemność. Staliśmy po środku. Za nami stały cztery jaśniejące światłem Chrystusa ciała chwalebne, w jasnych szatach jakby aniołowie. Przed nami zaś około 10 jakichś pokurczonych, odrażających postaci, opętane do pasa w czarnym, wijącym się żywym dymie szatana. Te postacie były w dużych odległościach od siebie. Straszny to widok, którego wolałbym nie widzieć. A opisałem go w poprzednich filmach. A nazwałem ich sługusami z satana. Uświadomiłem sobie bolesną i przykrą obecną sytuację, iż na 5 dzieci światłości przypada 10 sługusów satana. Od razu, bez zastanowienia, bez strachu chciałem tamtych mieczem pogromić, aby więcej nie szkodzili dzieciom światłości i pozostałym ludziom, których tam nie było. Wtedy Archanioł jakoś sprawił, abym się jeszcze raz zastanowił. Spojrzałem jeszcze raz. Zrobiło mi się ich żal przez ten czarny, nieprzenikniony dym, który im odbierał ciała. Zrozumiałem, że to też były kiedyś ciała chwalebne. Co musiało się stać, że tak strasznie owładnął nimi szatan? W jakich grupach oni działają? Strzeżcie się! Wyglądałoby to na przegraną walkę. Ale później widziałem kilka rzędów ciał chwalebnych po 5 osób. I wtedy to my będziemy w większości. Coś się wydarzy, chyba po ostrzeżeniu. Miejsce to idealnie pasuje do przypowieści Pana Jezusa Chrystusa o pannach roztropnych i nieroztropnych. Jak poczekalnia, bo te ciała chwalebne oczekują w modlitwie na nas i przyjście Jezusa Chrystusa. Pieczę nad nami ma święty Michał Archanioł. Do niego się uciekajcie. Jego wołajcie, gdy ktoś zagraża waszemu zbawieniu lub życiu. Przy końcu czasu Bóg odkrywa przed nami tajemnice i wszystko wychodzi na jaw. Razem możemy odkrywać głębie Bożej miłości, miłosierdzia i sprawiedliwości oraz piękno przygotowanego dla nas dziedzictwa. Dziękuję, że byliście tam jakby ze mną. Niech święty Michał Archanioł pośle zastępy anielskie do obrony dzieci światłości. Któż jak Bóg?